dziewiętnaście zero zero. Proszę bardzo. Na sześćdziesiąt trzy. Jest godzina dwudziesta druga siedemnaście. Zaraz zrobimy ostatni zjazd na Kołłątaja i do domu. Środa Trzech Króli. Robimy taki content, jak Ozzy zawsze robił. Zaraz do Ozzy'ego wrócimy. Yy, Środa Trzech Króli. Tą środę zatytułować mogę Środa YouTuberów. Dlatego, że dzisiaj odwiedziło mnie e, raz, dwa. Nie wiem, czy kolega e, vlog masa. O kurde, nie włączyłem tego światła. Vlog masa. Vlog masa. Vlog. E, o kurde, dobra. Vlog Bus and Tram Szczecin. Czy kolega też jest, czy też prowadzi kanał? No i ruszamy ze Skolwina. O, ale szarpie, ja cię kręcę. Dzisiaj jest, moi drodzy, dzień miłośników komunikacji miejskiej i youtuberów. Wszyscy youtuberzy, którzy oglądają mój kanał, najnormalniej na świecie mnie dzisiaj łapią. Już trzech. A jeszcze będzie prawdopodobnie dzisiaj Ozzy, bo Ozzy od jakiegoś czasu się zapowiadał, że na linię sześćdziesiąt trzy wskoczy. Mam nadzieję, że go gdzieś zgarnę po drodze i pogadamy na Skolwinie, bo na Kołłątaja się zrobiło duże zamieszanie. Jeszcze raz przepraszam kolegę, który wraz z kolega, który był z... No i patrzcie, zapomniałem imię. Z vlog busem Tram Szczecin, którego pierdolił inny kierowca. Nie będę mówił, który. Pierdolił go, że mu robi zdjęcia. No dobrze, że stałem, bo by tam, nie wiem, powiedziałem, mówię, słuchaj, cześć, przywitałem się z tym kierowcą, mówię, słuchaj, zostaw chłopaków w spokoju, są miłośnicy komunikacji miejskiej i, i mogą, nie? Ale tam jeszcze tłumaczył, że zawsze się tam spinał do tego chłopaka, że, że coś tam, coś tam, coś tam. No nie, nie, niepoważna sytuacja, no. Wystarczy podejść, powiedzieć, słuchaj, po co mi robisz zdjęcie? Jestem miłośnikiem komunikacji, to mam do ciebie prośbę. Będziesz stawiał zdjęcie, zasłoń moją twarz. Nie ma tematu. I sprawa jest zamknięta. On wie, że musi zasłonić twarz, bo, bo chyba, że ma zgodę. Mm. A tak musi zasłonić twarz, no bo, bo takie jest prawo, tak? Zdjęcia możesz robić, nagrywać sobie możesz w miejscach publicznych oczywiście, ale twarz musi być, musisz mieć zgodę na opublikowanie. Jeżeli ten kierowca powiedział, słuchaj, nie podoba mi się to, że robisz mi zdjęcia, to znaczy, że zgody mu nie daje. Ale wystarczało to zrobić w sposób normalny, ludzki przede wszystkim, nie? A nie straszenia, po co robisz mu zdjęcia i próbować zrobić coś z łba.
No ale jest takie życie, są nerwowi kierowcy. Znaczy inaczej. Ja to też wielokrotnie mówiłem, mi to po prostu nie przeszkadza. Uważam, że macie fajne hobby, sobie je pielęgnujcie. Komu się nie podoba, Logan Tram mi mówił, że właśnie miał tam taki numer, że też jedna z dziewczyn się do niego przyczepiła, druga broniła. Broniła Klaudia, to wiem, ale która się czepiała, nie wiem. Ja mówię, słuchajcie, jeżeli ktoś to ogląda ten kanał, to chodzi o kierowców, a jeśli chodzi o kierowców, widzicie, są kierowcy, którzy tego nie lubią, ale teraz wracamy do tego tematu. Słuchajcie, jest na filmie. Ja to sprawdzę w domu, zanim to opublikuję, żeby nie było, że to ja popełniłem błąd. Zobaczcie, stała babka na przystanku na żądanie. Starsza kobieta. Nie machała ręką. Ja ją widziałem na tym przystanku, dlatego stanąłem, tak, no bo mamy tak umówione, że jeżeli widzimy kogoś, to stajemy, ale ludzie, do cholery jasnej, machajcie tymi rękoma. Naprawdę, a potem są takie sytuacje, no to akurat było oświetlone. A teraz wyobraźcie sobie taką sytuację właśnie, jaką miałem na sześćdziesiątce czy ostatnio na siedem pięć, że jest to nieoświetlone tak jak teraz, zobaczcie, jak jest na przystanku nieoświetlony, to widać ciemną postać. I jak to jest przystanek na żądanie, ktoś taki na ciemno ubrany stoi, to ja nie wiem, czy to jest śmietnik, czy to jest, nie obrażając nikogo oczywiście, czy to jest słupek, śmietnik, czy, czy Bóg wie, co tam jeszcze, co tam może się znajdować. I ja tak naprawdę nie wiem, co to jest. Póki ktoś mi wyraźnie nie, nie machnie ręką, no to jak ja mam się zatrzymać? O, widzicie, wyszedł kolejny temat. Kolejny temat, zachowanie pasażerów na żądanie. Jest lato, długo, do dwudziestej drugiej jest pogoda. Nie ma sprawy. Jest jasno, to może... Co tam, jedzie coś? Nie myślałem, ale dobra. Mówię, latem jest długo, jasno, okej. A tak jak teraz ta jesienno-zimowa pora, a jeszcze szczególnie jak są opady śniegu lub deszczu, was naprawdę ludzie nie widać, naprawdę. Mimo tego, że większość z nas ma badania co pół roku wzroku, tak, no bo musimy mieć takie badania, to tak naprawdę na serio was nie widać. I, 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 i tyle.
Na Orłowskiej nikt nie wysiadał, nikt nie wysiadał.
A czy dziś
A czy dziś przyjdzie Krzyś?
szansę na
Dobra, nic nie ma. Wyturlamy się.
Reszta opowiadania
Trochę mi za ciepło na razie. Włączymy sobie wentylator z ciepłym powietrzem.
Ładne.
Z dogrzewaniem nóg i kabiny. Także mówię, no wyszedł kolejny temat przystanków na żądanie. E, jeszcze musicie, zaraz jak te wertepy się skończą, to wam powiem. Musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Kierowca, który przychodzi do pracy, do komunikacji miejskiej, jednym z jego, jego zadań, oprócz tego, że prowadzi autobus, jest obsługa pasażerów, czyli wkładanie, wysiadanie ludzi na, na przystanku. O tak jak tutaj macha pan ładnie ręką, kurde, gratulation, stanął w takim miejscu, że go widziałem.
Ma to się liczyć.
Ale mówię, jedną z naszych tych jest obsługa pasażerska.
Jadę do cholera. Ale my jesteśmy na Bliższym Wschodzie i mamy duży bagaż możliwości. O czym już wkrótce.
I uwierzcie mi, jeżeli zdarzy się wam kiedykolwiek, że kierowca na przystanku na żądanie nie zatrzymał się, bo zażądaliście tego za późno, lub byliście, nie wiem, ciemno ubrani, jasno ubrani, no, no nie, nie, nie zobaczył was, nie? To nie myślcie sobie, żeby, że to zrobił celowo, że, że nie miał czasu, czy coś takiego. Tak naprawdę mamy to w dupie, jak się jedzie powyżej minus pięciu. Jeżeli chodzi o czas, oczywiście mamy to w dupie. Jeżeli się jedzie po, po, po powyżej minus pięciu, to po prostu coś się musiało stać, tak? Albo była jakaś stłuczka, wypadek, nie wiem, zakorkowana droga, tak jak często się to zdarza, na przykład na sześćdziesiątce jest problem z wyjazdem z pętli Cukrowa, bo jest przejazd zamknięty, tak i cię inne samochody za, zablokują. Także mówię, jedzie opóźniony i wy nie myślcie sobie, że jak wy, bo, a, bo pewno był opóźniony minus dwa i mu się tak śpieszyło, że się nie zatrzymał. Nie, to bzdura jest. To jest bzdura. Prawda jest taka, że po prostu my przychodząc tu do pracy jesteśmy świadomi tego, że obsługujemy pasażerów, że to dzięki waszym biletom i dotacjom miejskim mamy wypłaty, zarobki, pracę i tak dalej, nie? Także nie jesteśmy w stanie, nie robimy tego celowo. Jeżeli nie zatrzymamy się na żądaniu, to po prostu dlatego, że Za późno to zakomunikowaliście lub byliście niewidoczni. To się tyczy pasażerów, tak? I, i o niczym więcej nie mówię. Wszystko inne macie rację, macie prawo zgłaszać sobie co chcecie. Eee, bo mnie na przykład też jako kierowca też denerwuje taki strasznie, jak przykład dzisiaj ten autobus strasznie trzęsie nim się rusza. Jest to niekomfortowe dla, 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 dla pasażerów, tak? I jak się zadzwonią z pretensjami, się tym, pod tym samym się podpisał jeszcze, że po prostu taki autobus i tyle. sześćdziesiąt siedem. Ja nie jestem jakoś tam rozczarowany. Jest mi ta linia obojętna, rzadko po niej jeździłem. Ona ma duże obłożenie, duże ma obłożenie cmentarne w okresie wakacji, w okresie, wiadomo, świąt, także <coughs> trochę może być zajezdnia odpocznie. Nie wiem, gdzie te osiemnastometrowe pójdą autobusy, na którą linię zostaną rzucone. No bo zostanie, bo to jest chyba tam osiem brygad, nie, jak się nie mylę. sześć brygad chyba w ciągu dnia. No poprawcie mnie tam oczywiście, osiem brygad albo sześć brygad jest w ciągu dnia. Także mówię, nie, te osiemnastki gdzieś pójdą, no, te osiemnastometrowe. Mam nadzieję, że na Kołłątaja, bo się tam zapieprzymy jak barany. No i linia pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć zostanie całkowicie przejęta przez, e, przez P K S. Z powodu, że my, spak, otrzymaliśmy trzy nowe linie. Wszystkie trzy wjeżdżające z Kołłątaja, no i przez to dzięki temu się udało uratować Kołłątaja przed P K S-em. Ja przepraszam, że tak mówię, nie? To nie chodzi o to, ja naprawdę nic nie mam do ludzi pracujących w P K S-ie. No pracują w P K S-ie, jeżdżą takimi autobusami, jakimi jeżdżą, czy gorszymi, czy lepszymi, nie wiem, kłóciłbym się, my też mamy dużo autobusów, które się nadają centralnie do wyrzucenia, ale to nie o to chodzi. Na pewno w Dąbie też i w Policach tak samo jest. Ale o co chodzi? Po prostu ta ekspansywność P K S-u, czyli, czyli P K S się wchodzi wszędzie. Z tego, co do mnie jeszcze doszło na zajezdni, to prawdopodobnie będą jakieś zmiany. Jest już Z D I T M robi kalkulację ograniczenia linii siedemdziesiąt cztery, a rzucić większą intensywność na linię sto pięć i wtedy byśmy mieli, znaczy inaczej, może być likwidacja linii siedemdziesiąt cztery, Yy, większa intensywność linii sto pięć połączonej yy, kilka brygad naszych, kilka brygad P K S. Z tym, że ta sto pięć w godzinach niektórych tam rannych, czy tam popołudniowych, szczytowych miałaby być przeciągnięta gdzieś w stronę, nie wiem jak to, gdzieś w stronę zakładów piekarniczych. Ale mówię, to są wszystko domysły, to tak między nami kierowcami tak sobie rozmawiamy na zajezdni. I wiele osób twierdzi, że może być tak, że po prostu któregoś tam razu będzie, dojdzie do tego, że będziemy mieli współ, współ będziemy współdzielić, będziemy linię sto pięć razem z P K S-em.